Witam Was na moim kanale. W związku z tym, że Passat, który jest moim głównym samochodem na co dzień, uległ niestety, ale kolizji, został uszkodzony całkowicie przód. Do wymiany jest przedni zderzak, błotnik oraz maska plus pas przedni. Kupiliśmy coś takiego jak macie tutaj. Jest to Renault Megane pierwszej generacji z silnikiem jeden cztery siedemdziesiąt pięć koni. W środku zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy radio oraz klimatyzację ręczną. Niestety nie jest to klimatronik. Z rzeczy, które są do zrobienia, jest to na pewno klamka w drzwiach pasażera, gdyż no niestety, ale z leksza wypada. Lusterka, które mamy, są sterowane niestety, ale manualnie, nie są to lusterka elektryczne. Z rzeczy, które tu są elektryczne, to mamy przednie szyby, niestety tylnie są tak zwany korbotronik. Za chwilę wlejemy mu do baku około pół litra denaturatu, co da nam na około pięćdziesiąt litrów benzyny, da nam około jeden procent stężenia alkoholu. Za chwilę Wam też pokażę, jak to wygląda pod maską. Jest jeszcze też do zrobienia również wkładka zamka bagażnika, gdyż się nie otwiera. Oraz przedni przegów z prawej strony. No, będzie to na pewno zrobione i prawdopodobnie samochód albo zostanie u mnie jako na dojazdy do pracy, lub zostanie po prostu sprzedany lub zezłomowany. Jak widzimy, pod maską to wygląda mniej więcej w ten sposób. No, czego bym nie polecał robić, to przede wszystkim jak jest e, dolot, nie robić tego taśmą, tylko wymienić tą rurkę. No, jest to ryzyko, że pod wpływem temperatury może ulec to stopieniu lub nawet zapaleniu się. Tak samo jak tutaj są przewody jakieś potaśmowane, poklejone oraz jest to zrobione na silikon. Jeżeli by to była benzyna, to istnieje ryzyko, że to się zacznie rozpuszczać. Widzimy tutaj obok akumulatora również mamy w miarę na wierzchu komputer silnika. Jeżeli byśmy chcieli dokonywać jakichkolwiek przeróbek, olej, któryśmy mieli tutaj, to był, miał przejechane około dwudziestu tysięcy. No też tego nie polecam robić. Olej został również zmieniony. Koła, które tutaj mamy, są to koła zimowe. Niestety letnich nie posiadamy do niego. Są w rozmiarze czternastu, czyli w porównaniu do letnich z Passata mamy różnicę aż trzech cali. Zobaczymy, czy wymienimy mu świece zapłonowe, gdyż no, samochód pali prawie że na widok kluczyka, na dotyk. Że z odpalaniem nie ma problemów w porównaniu do Passata, który zimą jako diesel, no niestety, ale potrafi mieć troszkę problem z odpaleniem i dłużej trzeba kręcić.
Jest tutaj niestety, ale trochę prowizorek. Ktoś też również wyciął katalizator i się nie postarał, gdyż od spodu to bardzo widać. Może być problem na przeglądzie. Mam nadzieję, że takiego problemu nie będzie. Niestety, ale nie polecam takich przeróbek. No jest tu dość sporo prowizorek. Zobaczymy, być może, że część prowizorek zlikwidujemy, jeżeli samochód zostanie na dłużej. I to by było chyba na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania lub chcecie coś więcej wiedzieć, zapraszam do komentarzy lub na profil na Facebooku. Nazwa taka sama jak nazwa kan- kanału. Jest również założony profil na Instagramie.